Zaczynaj. <laughs>
Wy mordy mor moje, z tej strony Mardey Bright, witamy was w kolejnym odcinku z Egg Warsów. Jest ze mną Mardey, cześć.
Cześć, jest ze mną Hunter powinno być. Jeżeli ty jesteś Mardey Bright, to jestem Hunter.
Um.
Dobra, nieważne, łap tutaj.
No to... Nieważne, nieważne, nieważne. Miało być fajnie, no.
Znaczy, no, no...
Popsułeś mi.
Mi się wydaje, że i tak jest fajnie, no.
<laughs> No dobrze, no było fajnie, było pięknie, ładnie, normalnie.
Było fajnie, no dzięki. Idź jaki kolega, był, było fajnie.
<laughs> No jest fajnie, dalej jest fajnie. No dobra, niech, niech będzie, no.
Fajnie jak jest fajnie, nie?
<laughs> To... Tak, jest wręcz super. Ja lecę na środek, tak?
Dobrze, lecisz na środek.
Taka moja rola.
Ja tu zebrałem, ja tu zebrałem żelazo z drugiego generatora.
Wiesz co, fajny ten money bag, bo teraz w sumie dojdę na ten środek.
Co?
No tak, muszę ci powiedzieć, że...
Jakim szybko zniszczyli?
Nie mów mi, że z cheaterami gramy.
Nie mam pojęcia. Aha, z cheaterami.
<laughs> No to w takim razie trzeba purpla fokusować. Weź opatul jajo jak najszybciej.
Już opatuliłem.
Dobrze. Ja już lecę. Tutaj pod diaksy, proszę bardzo. Co ten purple robi?
O, zniszczyli purpurowym już.
O, dobrze. <laughs>
No, purpurowi latają, stary. Dosłownie latają.
No widzę właśnie. <laughs> O Jezu, jak tak można?
Ja pierdykam.
Jak tak można? Słuchajcie, ja bym te, tych Egg Warsów więcej nagrywał, no ale jak są takie sytuacje, no to, to głupio aż.
Patrz, co się dzieje.
No widzę właśnie.
Ja stoję na straży.
<laughs> Aż głupio nagrywać. Stój na straży, ja tutaj zbieram diaksy, mam dziesięć. Jak będę miał piętnaście, to wrócę, co ty na to?
Dobra. Czerwony do nas się buduje.
O, serio? No widzę właśnie. Bier go, bier go, bier go. Ja ci będę patrzył, czy ktoś ci tam nie leci przypadkiem.
Lecą, lecą do nas.
O, lecą, lecą, lecą! Do czerwonych lecą. Zaraz im jajko zniszczy. Dobra, ja spadam do nas.
Dobrze.
<laughs>
I on teraz tak się zastanawia. <laughs> Iść czy nie iść?
Idę do nas, idę.
Jesteśmy jedyni z jajcem.
Jest! Dobrze. Idę odpalić generator.
Dobra, idź.
Kumpel, na szybko. Dobra.
Ale to będzie śmieszny pojedynek.
<laughs>
Tam na dole jest jeden gościu. Weź go zepchnij. Tam za tobą, za tobą jest.
Gdzie, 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 gdzie?
Za tobą. Za tobą.
Tu, na górze? Ten czerwony?
Za tobą. Na dole.
Na dole?
Po prawej.
Tu? O, faktycznie. Ty, ale on jest jakiś cheaterski, bo ja on ma w ogóle antyknockbacka. <laughs> Co to było?
No to nieźle.
Gościu ma antyknockbacka.
O, leci purpurowy do nas.
A nie, on nie ma antyknockbacka, on po prostu tak się zbagował w tym, no dobra.
No dobra, no to ja go zaraz tutaj i tak sklepię.
O Boże. Dobra, sklepałem fioletowego.
Czerwony. Czerwony nam wlazł tutaj. Dobra, zrzuciłem czerwonego, a drugi czerwony jest tutaj w środku. Nas siedzi i diaksy próbuje kraść. Pomóż mi, kumpel!
Idę.
Kumpel! Dobra.
Stary, ograłem cheatera!
Dobra. No i to wszystko. <laughs>
Rozwaliłem tego cheatera, czujesz to? Ale chodź, chodź na górę, chodź zobacz.
Oh my god.
Chodź, bo to jest, ge- chodź, to genialnie wygląda, zobacz, co on zrobił.
Idę. Idę. Pokaż. Co? O, wow. Co? <laughs>
O stary, ale to było genialne, nie?
To o co chodzi? <laughs> O Jezu, piękne, piękne.
To tak naprawdę to teraz, stary, bierz łuk i strącaj wszystkich.
No, dziesięć na dziesięć. Dobra. To ja chyba potrzebuję łuk. <laughs>
Pomarańczowy do nas leci.
O, serio? Leci czy biegnie?
Znaczy, o, spadłem, uważaj, będzie bieg do nas.
O nie!
Sorki, sorki.
Dobra. Zniszczyłem, mo zniszczyłem most, proszę bardzo. Uważaj, on idzie.
Dobrze, dobrze.
On idzie, daj mi łuk kupić szybko.
Kup łuk.
<laughs> O, jeszcze. Czekaj, potrzebuję jeszcze, dobra.
Szybko, bo on stary...
Jeszcze...
Sz...
Ja strzały potrzebuję.
Dobra, zrzuciłem niebieską. Nie, ty, ona cheaterka jest.
Też lata?
Też lata, no.
Oh my god!
Pomóż mi, stary, bo leci do tego.
No jestem. O co chodzi? Patrz, patrz jaki cheater, patrz. Patrz, pomarańczowy też cheater, zobacz. Pa, pa jak, pa jak lata.
Dobra, zabiłem.
Kumpel, pomóż mi.
Staram się. Nie to.
Kumpel, pomóż mi, pomarańczowy też lata. No, spadłem.
Dobra, klepać go, klepać go, klepać go.
No, pomarańczowy. Patrz, patrz na niego.
O, stary.
O mój Boże.
Dobra, klep go, klep go.
No nie, ja mam pół serduszka.
Zjebałem jednego.
Widzę, mam pół serduszka, kumpel.
Dobra, ja padłem, ja padłem, próbuj.
Ja też padnę. Ja nie, ja padnę, ja mam pół serduszka.
Ja.
B G. Co ty na to, żeby ten film wysłać supportowi CubeCrafta, żeby poblokował wszystkie te osoby, które tam latały?
Ja. Ja to zrobię.
Co ty na to?
Ja to zrobię. W ogóle ile mamy filmu? Pięć minut, dawaj kolejną lecimy.
No możemy kolejną. Yy, spacer?
Tylko... Nie, dwuosobowe coś.
Yeah.
Storm jest dwuosobowy.
Yy, to Storm. Proszę bardzo. Tylko żeby nam nie latali znowu. <laughs> O mój Boże. Co się stało?
Yy, różowy.
Dobrze, różowy. Idę do ciebie, proszę bardzo. Pink Power!
O stary, ale to było aż przesada, nie? Ale tak mi się udało.
Ale myślałem, że tylko jedna osoba cheatuje, nie?
Och...
A tam człowieku nagle wszyscy zaczęli latać.
Człowieku, no w trzech drużynach.
Wszyscy zaczęli <laughs> latać.
No co to ma być w ogóle, nie?
O mój Boże.
Cheaters everywhere po prostu, no. Coś strasznego.
A, nie złapałem się drabinki. <laughs> Nie no, straszne, masakra, no. O co chodzi? O, mamy różowy helikopter.
Różowy helikopter jest najlepszy.
Tak. Taki bardzo męski.
Mi się wydaje, że znowu jest ta Tiger Girl. To jest cheaterka.
Zaraz obadamy. Trzeba jajko szybko opatulić.
Dobra, ja się zajmę opatuleniem jajca.
O. Najlepiej by było, jakbym... Co na to, że ja pójdę na środek? Co wziąłeś, money bags?
Tak.
To weź mi daj, ja pójdę na środek, kumpel. Weź się uzbroj jak najszybciej.
Dobra.
Uzbrój. Ja pójdę na środek i nazbieram jak najwięcej tego y, golda. Co ty na to?
Żeby z obsydianowe zrobić, dobra.
Tak, tak. Wtedy mogą sobie do nas przychodzić, ile im się podoba.
Dobrze.
<laughs> Tylko trzeba się tam na...
Postaram się ogarnąć to jak najszybciej.
Trzeba się tam dostać najpierw. Patrz, czy przypadkiem się do nas nie budują i będzie G. O! No. Coś mi tu śmierdzi.
Coś strasznego po prostu.
Jak myślisz? <laughs>
To nie ja, ja powstrzymuję się. Na odcinku nie, nie śmierdzę.
Ha. Dobrze, dobrze. Ja się przed chwilą kąpałem, więc też nie śmierdzę, to nie ja.
Ja się kąpałem, no co prawda dwie godziny temu, ale myślę, że, że dalej trzyma się ten mój ładny zapach.
Czekaj, zobaczmy, czy ktoś tutaj lata. Nope, nie widzę nikogo. Ale uważaj tam, uważaj, dobra?
Dobra, patrzę. Mi się ten żółty troszkę nie podoba.
No, żółtego przed chwilą zabili. Dobra.
Kupię ci szybciutko jakiś secik zwykły.
Kup, kup.
Ubranko.
Ja lecę tutaj pod jaksy, pięć mam, to możemy już aktywować, co potrzeba.
Ja mam...
Jeszcze, gdzie złoto było, pamiętasz może?
Yy... Nie mam pojęcia. Ulepszyłem nam generator złota na drugi poziom. Jakby co, mam już jedenaście. Powolutku będę zajmował się yy, tym.
Dobrze. O, jest złoto, znalazłem.
Mm.
Trzeci poziom.
Dobrze.
Uff, dobra, tylko żeby mnie tutaj przypadkiem nikt nie obczaił. <clears throat>
Staraj się tam wytrzymać, kumpel, bo to jest... To jest wojna. Tu widzisz. Nie ma łatwo.
Poko luzik, arbuzik. I taki ziomek, ale zgarnił. A nie, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Ty, y, koleś, koleś!
Co?
Spaduwa mi stąd, no, nie pozwalaj sobie, moje. <laughs> Mam trzydzieści złota. Ile masz przy sobie?
dwadzieścia.
Dobra, to ja już wracam w takim razie.
Styknie nam już.
Gdzie jest? Tutaj jest. Nie, gdzie jest?
Leci do nas jakiś zielony.
Widzę właśnie. Yo, what?
Co kurwa?
Jak to się stało?
Ja pierdolę, podleciał i uderzył tylko. Co za kurwy kawał, no.
No, kurde, spadłem. Oh.
Dobra, chuj, to nie ma, nie ma sensu, panie, taka gra. Ja spadam też.
Drugie.
To jest po prostu, to po prostu jest...
Nie wiem, no, cheatują.
Cheaters everywhere po prostu, nie?
Co to za gra? Co to za gra? <laughs>
Dobra, to ten, to wychodzimy. Co, chcesz jeszcze jedną, czy też jesteś tak zniechęcony jak ja do gry?
Nie no, jestem zniechęcony, wiesz?
Także, dobra, jest, jest dziesięć minut, można ustawić jeszcze jedną reklamę w środku, także jest dobrze.
Więc podziękuję. <laughs>
No, także mordeczki, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Ja my to zgłosimy, ja to wyślę od razu do tego, do supportu, żeby zobaczyli, co z tymi cheaterami się dzieje. Bo to tak średnio jest, że tak oni sobie latają.
No średnio, no. Kiedyś się fajnie grało, a teraz no, no nie widziałem gry bez cheatera.
Ale żeby w ogóle blokady na latanie, żeby nie włączyli, przecież to jest podstawowa rzecz, jaką powinni zrobić.
A przecież na większości serwerach wyrzuca za latanie, choćby jak się zbagujesz w powietrzu, bo jest lag, to cię wyrzuci. A tutaj ni cholery, no.
No, tutaj nic nie ma, kompletnie. Także to powinni zrobić, także no. Yy, słuchajcie, wpadajcie na kanał do Mardejo.
Oczywiście zapraszam do Hunterka, zostawcie mu trochę miłości. I to by było chyba na tyle, co?
Tak, a my mam nadzieję, że kolejny odcinek z Egg Warsów, jeżeli nagramy, to będzie to taki bez y, cheatuchów.
No.
No, jesteśmy Pokemonami.
Tak, ja jestem Cubonem.
A ja jestem Pikachu. A ostatnio dropnąłem i jeden, tak, czekaj, może, może mam gdzieś, czekaj. Zaraz ci pokażę.
Masz kubeleta?
Nie, nie, że Cubeleta.
Dobra, ja też nie mam cubeletów. Poka, co tam masz?
Yy, czekaj, gdzie to było?
Kika, co tam masz?
Ty w ogóle tak sobie pomyśl, teraz wiem, że jak mam ten, jak mam na przykład, yy, bo ja mam wszystkie te, wszystkie rangi, nie?
Mhm.
Ja teraz mogę sobie większość główek odblokować.
O, super.
Czekaj, gdzie to było? Bo miałem taką jedną...
Zobacz jakieś, zobacz gadżety.
A, muszę mieć dwudziesty poziom, bo wiesz, Voltorba jeszcze mam z Pokemonów. Wow, Magikarpia, Magikarpia można mieć.
O.
Ja chcę Magikarpia.
O. Załóż.
Ash Ketchum jest...
Załóż Magikarpa.
Nie mam.
No wiesz co? <laughs>
Także smutam. Także to by było na tyle i żegnamy się z wami, widzimy się w kolejnych odcinkach.
No to rip.
Do następnego i trzymajcie się, yo.
Cześć.